Może jesteście zaskoczeni, ale dzisiaj ja poprowadzę odcinek, gdyż muszę Wam zdradzić tajemnicę. Arek. Cześć, z tej strony Piotrek, kanał Komputronik Gaming, witam Was serdecznie. Arek wyjechał na biegun północny na trening mikołajkowy. Pewnie już zauważyliście, że powoli przygotował się do roli Mikołaja, zapuścił brzuch, brodę i chce zostać świętym Mikołajem, ale brakowało mu umiejętności miękkich, wiecie, jak wręczać prezenty, jak przedostawać się przez komin, jak rozmawiać z reniferami, więc wyjechał na szkolenia i odcinek poprowadzę ja, więc pewnie cieszycie się na maksa, bo zawsze byłem bardziej lubiany od niego, jakby nasze pojedynki. Prawda, Arku? Jakie słuchawki można podarować komuś na prezent? Przygotowaliśmy trzy kategorie cenowe. Słuchawki do dwustu złotych, słuchawki do czterystu złotych i słuchawki wyższego levelu ponad czterysta złotych. To co? Szkoda gadania. Zaczynamy! Bang! California Access, VIPER, tutaj C A siedemnaście osiem. Słuchawki, z którymi mieliśmy już do czynienia i nagrywaliśmy o nich filmik, także jeżeli będziecie chcieli się dowiedzieć więcej, to zapraszamy do niego. Słuchawki, które nas bardzo mocno zaskoczyły relacją ceny do jakości. Konkretnie chodzi tutaj o to, jak grają i jak mają dobry mikrofon. Także szybko sobie jeszcze raz to przypomnimy, żebyście zobaczyli, że naprawdę jeżeli szukamy takich tańszych słuchawek, to jest to bardzo ciekawa propozycja. No i mamy je. Są tutaj bez zbędnego unboxingu. Wiem, że Arek lubi sobie to otwierać, te pudełeczka, no ale umówmy się, co kupujecie? Słuchawki czy pudełko po słuchawkach, tak? Jeżeli chodzi o samo wykonanie, słuchawki są lekkie, poduszeczki mięciutkie z... Domyślam się, że to jest ekologiczna skóra, ale nie jest jaka taka sztywna, która często się trafia, tylko rzeczywiście są miękkie. Tutaj na takim samoregulującym się pałąku, halo, halo Mietku, halo, halo Darku, w pełni okalają ucho, także nie leżą na uchu, przez co będą na pewno wygodniejsze niż takie, które mają mniejsze te muszle. Mikrofon jest chowany, czy nie? Niestety nie, więc sobie na, pod, na, na dwór nie pójdziemy w nich posłuchać muzyki, raczej musimy się skupić tylko na słuchaniu ich przed komputerem, ale jest elastyczny. No na pewno z takich minusów, które już kiedyś z Arkiem zauważyliśmy, że te słuchawki, które mają taki pałąk, nie zawsze mają wygłuszenie i to wygłuszenie tutaj nie jest, więc jak tutaj sobie postukam, no to ten dźwięk nie jest przyjemny. Oczywiście nikt mądry stukać tak nie będzie, no ale zawsze jeżeli macie młodszego brata albo starszego brata, który chce wam dokuczyć, to bardzo łatwo może was wybić z tropu. Jeżeli chodzi o ich wygląd, mam takie skojarzenie, że to jest trochę takie nawiązanie do, do dawniejszych czasów, taki trochę, że tak powiem, vintage'owy styl z delikatny takim retro smaczkiem.
Może nie do końca mój klimat, ale mo- mogą się niektórym podobać. Na pewno to, co jest najważniejsze, to jest sposób wykonania i tutaj raczej przyczepić się nie można. Wszystko działa sprawnie i wydaje się, że jest w stanie przetrwać naprawdę dużo. Z ważnych rzeczy, które warto zauważyć, to po pierwsze jeszcze, że mamy kabel w oplocie, co w przypadku słuchawek jest moim zdaniem bardzo ważne, bo to jest urządzenie, w którym kabel jest narażony na największą eksploatację i największe problemy. Zazwyczaj jest tak, że gdzieś te słuchawki później odkładamy, one leżą, spadają na ziemię, więc jeżeli on nie ma oplotu, to mm, może być bardzo narażony na uszkodzenie, więc tu jest duży plus. Z dodatkowych przycisków mamy jedynie pokrętło tutaj na słuchawce do podgłaśniania i przyciszania. Yy, I minusik za to, że nie ma niestety żadnego, przynajmniej ja nie znalazłem, yy, mutowania mikrofonu, czyli mikrofon nie ma fizycznego przycisku do wyłączania ani na mikrofonie, ani nigdzie tutaj. Ale dobra, skupmy się na tym, co najważniejsze. Jak grają i jak działa mikrofon. Jeśli chodzi o komunikację, to podpinamy się czteropinowym jackiem do komputera lub laptopa. Dobra, włączyłem sobie teraz na początek muzyczka. Dałem na fulla. Jestem odcięty oczywiście od rzeczywistości, także pewnie krzyczę do Was, z czego Arek się często śmieje. Jestem głośniej dwa razy niż powinienem, bo chcę się przebić i usłyszeć swój własny głos. I naprawdę jest fajnie. Jest fajnie, e, poziom jest dość wysoki, e, jest wyczuwalny bas, nic nie pierdzi, <laughs> nie ma żadnych efektów takiej nieczystości i to jest chyba najważniejsze, że możemy na dość wysokim poziomie posłuchać muzykę. Trochę sobie też pograłem na tych słuchawkach i muszę powiedzieć, że tak samo poziom jest zadowalający co najmniej. Jak dla mnie wydaje mi się, że niczego im nie brakuje. Dobra, a teraz czas przetestować mikrofon, czyli drugą pod względem ważności rzecz w słuchawkach gamingowych. Puk, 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 puk. Kto tam? To tylko ja. Właśnie testuję mikrofon słuchawek California Access. Zobaczcie sobie, jak to brzmi, czy jesteście zadowoleni w ten sposób, chcielibyście być słyszani i, i chcielibyście się komunikować ze swoimi kolegami z drużyny i przez Discorda, TeamSpeaka i tak dalej. Tu mikrofon wypada naprawdę rewelacyjnie. Przede wszystkim przez to, że jest czysty, nie ma żadnych szumów, nie słychać żadnych dźwięków pobocznych z otoczenia. Ten dźwięk nie jest taki szorstki, nie pierdzi, jak to się mówi. Powiem szczerze, że miałem doświadczenie z high-endowymi słuchawkami, które miały o wiele gorsze mikrofony niż te. I tu byliśmy z Arkiem, jak pierwszy raz testowaliśmy te słuchawki, to było takie... Serio? Przechodzimy dalej, a następny próg to próg czterysta złotych. Tada! A są to już dużo bardziej kosmiczne słuchawki od firmy Corsair, Corsair VOID R G B Elite U S B. Dużo skrótów, R G B, U S B, yo, ale sprawdźmy, co się kryje w tym opakowaniu.
I są słuchawki Corsair Void. No powiem szczerze, weszliśmy na zupełnie inny poziom, w sensie może nawet nie poziom, tylko weszliśmy do innej kategorii słuchawek. To są słuchawki, które od razu widać, że są gamingowe, nie ma żadnych tutaj wątpliwości co do tego. Słuchawki wręcz w, takiej, w takim designie kosmicznym trochę. Materiałowe poduszeczki, czyli zupełnie inaczej niż u poprzedników. Tam była ekoskóra, takie skóropodobne. Tutaj mamy mięciutką, bardzo fajną mięciutką poduszeczkę. I też ten system jest tutaj ten przesuwany, to nie jest taki dostosowujący się do głowy, także też zupełnie inny niż u poprzedników. Yy, powiem tak, w zestawie nie było unboxingu, więc powiem Wam, że z bajerów dostaliśmy tylko tą osłonkę na mikrofon, wiatrołap, czy jak to woli. Także możemy sobie tą gąbkę założyć, jeżeli uważamy, że nie wiem, za bardzo harczymy, że wiatr jest, nie wiem, wychodzimy na dwór grać albo cokolwiek, żeby tych szumów było jak najmniej, także sobie to można kosztem chyba trochę designu, bo jednak ten design nie koresponduje z tą pianką, chociaż no nie wiem, jak to uważa. Elastyczny dość pałąk, ale taki, który, ta elastyczność jest zupełnie mniejsza niż w przypadku poprzednich słuchawek. No oczywiście też nie jest wyjmowany, jest tylko podnoszony do góry, więc jeżeli chcemy, ale z tego co widzę mamy przycisk wyciszania mikrofonu, więc to jest bardzo przydatne, jeżeli chcemy nagle ktoś nas woła, wy, wy, mutujemy się i mówimy, no bo ten gra jak, więc dlatego muszę ci to powiedzieć, whatever. Kabel bez oplotu. Także widzicie, w poprzednich słuchawkach ten oplot był tutaj, tego oplotu nie dostajemy, więc musimy być ostrożni używając tych słuchawek. No i klasyczne tutaj akurat podłączenie pod U S B. Tu jest system jeszcze podgłaśniania i to jest system, którego ja na ten moment, póki ich nie używam jeszcze, totalnie nie czaję. Nie wiem, zaraz to sprawdzimy, bo to jest naprawdę specyficzne. No i to, czego poprzedniczki nam nie dawały, czyli obracane pady. Dobra, sprawdźmy, jak te słuchawki sprawdzają się w odsłuchu. Posłuchałem sobie trochę muzyki, chwilę pograłem. Jeżeli mam się wypowiedzieć, yy, ogólna taka ocena, jeżeli to Was najbardziej interesuje, jest na plus. Zdecydowanie na plus. Yy, są yy, dość czyste, nie ma tam jakichś takich rażących rzeczy. Jednak yy, jakby się już zacząć trochę wgłębiać w to, no to ten bas mógłby być trochę ciekawszy, chociaż nie ma tragedii. No i te średnie tony gdzieś później tam giną. Yy, jak się pojawia więcej elementów melodycznych, yy, to te średnie tony giną. Jednak w grze to mi zupełnie nie przeszkadzało i wydawało mi się, że wszystko było tutaj pod tym względem ok. I teraz wracam na szybko do Was z tym pokrętłem, o którym się wypowiadałem, że mam, że jestem zdziwiony, ale zwracam honor. Na czym to polega? Ja myślałem, bałem się, że to będzie taki system siermiężny, że będę po prostu musiał góra, dół, góra, dół pstrykać, a to jest po prostu taki <laughs> bardzo banalny system, który dajemy do góry i wtedy się samo podgłaśnia, a jak dajemy w dół, to się przycisza. Jest to mega wygodne, nie trzeba tą korbką tam kręcić i wydaje mi się, że to jest takie pokrętło dwa zero, czyli trochę lepsze niż, niż standardowe, także tutaj plus. No i generalnie, tak jak zauważyliście, pewnie słuchawki są podświetlane, tutaj mają e, logo jest świecące, także taki element R G B, zresztą ujęty na pudełku. Tutaj jest naprawdę fajnie, nic nie kuje nas w głowę, jest mięciutka ta poduszeczka bardzo i też ten dźwięk, który się przenosi do słuchawki po uderzeniu, jest praktycznie żaden. No ale sprawdźmy, jak tam działa nasz mikrofon. Puk, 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 puk. Witam serdecznie. Teraz słuchamy słuchawek Corsair Void i sprawdzamy, jaki mają mikrofon. Czy lepszy od poprzedniczek, czy gorszy, a może takiej samej jakości. Wy mnie słyszycie, ja jeszcze siebie nie słyszę, ale zaraz to sprawdzę. Słuchajcie, wysłuchaliśmy razem już teraz y, tego mikrofonu i co? No jest to mikrofon naprawdę też dobry, ale mam już pewne porównanie. W pierwszych słuchawkach tego nie miałem i muszę powiedzieć, że nadal skłaniałbym się delikatnie z dźwiękiem, tak jest moje zdanie, z, z pierwszymi słuchawkami. Tamten dźwięk był trochę taki cieplejszy, taki bardziej jaki jest w rzeczywistości. Ale mimo wszystko jest taki detal, który sprawia, że trochę przyjemniej się słucha tych pierwszych. Nie jest to coś, co sprawia, że o, te odpadają, bo mają beznadziejne. Nie, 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 jest wysoki poziom, ale gdybym miał bezpośrednio porównać, wybrałbym numer jeden, a nie numer dwa, ale to są naprawdę małe różnice. No dobra, a teraz przejdźmy do najwyższego progu cenowego. To są one, zapraszam je serdecznie, bang! Są to słuchawki Razer Nari Ultimate. Czas na unboxing, a w zasadzie czas na jego brak, bo wystarczą moje rączki. No i są Razer Nari Ultimate. Słuchawki bezprzewodowe, oczywiście kabel jest załączony w zestawie, bo możemy, tak je ładujemy. Jest to ładowanie na mikro U S B i od razu e, mamy je na kablu. Producent, czyli Razer, chwali się, że bez kabla, czyli na Wi-Fi możemy mieć do dwudziestu godzin rozgrywki. Dopasowujący się pałąk, czyli podobny jak w pierwszych słuchawkach. Bardzo duże są te słuchawki, mają poduszeczkę, jest mięciutka, też z takiej trochę y, łączony system y, skóry, takiej skóropodobny z y, elementami materiału. No, jeżeli chodzi o wygląd, no to myślę, że klasyczny Razer, mm, nie ma tu jakichś niespodzianek. Nie mielibyśmy większego problemu z rozpoznaniem, jaka to jest marka słuchawek. Mamy wyciszanie mikrofonu, przycisk. Mamy dodatkowo tutaj, to jest, uwaga, to jest zgłaśnianie i przyciszanie czatu głosowego. Kabel jack i kabel mikro U S B. Tutaj mamy klasyczne pokrętło, yy, które nam pozwala właśnie wyciszać, wyciszać i podgłaśniać dźwięki. I tutaj ten ciekawy element, który się znajduje na końcu, to nic innego jak co?
Jak wtyczka Wi-Fi do naszego komputera. <laughs> Przez to, że mikrofon jest ukryty, zapomniałem jeszcze wspomnieć, że mikrofon jest wysuwany, więc już prędzej pójdziemy gdzieś na zewnątrz z nimi, bo możemy go sobie zawsze ukryć i tylko troszeczkę go widać. No ja go teraz pominąłem, więc widać, że to działa. Na elastycznym, bardzo elastycznym pałąku, z którym możemy zrobić w zasadzie wszystko. I tu jeszcze mi podpowiadają, że warto wspomnieć o tym, że pady są obracane. To ja mówię, ja trochę mniejsze na to uwagę zwracam. O, o, no dobra, już wiem, czemu to robię, bo tu bym się udusił, to mi tak ściska szyję. Okej, dobra, no to jeżeli chcecie nosić, to zmienia to wygodę totalnie. To nie są takie zwyczajne pady, to są pady z żelem chłodzącym. Także producent tu się chwali, że izolacja jest świetna, jest gęsta y, pianka i dodatkowo żel chłodzący, który sprawia, że jesteśmy orzeźwieni latem, jak gramy. Słuchawki Razera mają wbudowaną specjalną technologię, takie nazwijmy to silniczki, które powodują, że te słuchawki drgają, że nie tylko go słyszymy, ale też czujemy. I już chyba wiem, za co dopłacamy, za takie ciekawe bajery, które mają sprawić, że jeszcze bardziej się wczuwamy w rozgrywkę. Można by się doczepić do tego, że wszystkie funkcje są umieszczone na słuchawkach, bo to jest zawsze mniej wygodne, bo zawsze nim się nauczysz, to musisz szukać, no ale są to słuchawki bezprzewodowe i tutaj wyboru dużego nie dostajemy. Razer Synapse daje nam pełną możliwość dostosowania wszystkich rzeczy pod siebie i także wyłączenia tych dodatkowych opcji, jakim jest na przykład właśnie ten podbijany bas, tak nazwijmy to sztucznie, czyli tak zewnętrznie. Ten bas, mimo nawet jak wyłączymy to podbicie, nadal jest bardzo odczuwalny, jedynie że słuchawki się nie trzęsą. Także jeżeli chcemy takie wrażenie już naprawdę dobij basem, to sobie włączamy ten system i te słuchawki się trzęsą razem z naszą głową, a jeżeli nie chcemy, to wyłączamy i na moją odpowiedzialność, ale możemy spokojnie już myśleć, że te słuchawki wybiegają już trochę ponad gaming, a są już na tym poziomie słuchawek, które są dedykowane do muzyki. Naprawdę wszystkie pasma fajnie słychać, bas.
Puk, puk, puk. Pukam do Was ja. Sprawdzałem słuchawki Razer Nari, a konkretnie mikrofon umieszczony w nich. Co uważacie w kontekście poprzedniczek? Lepszy, gorszy? Wy to już słyszycie, ja zaraz sobie odsłucham i porównam z tymi, które testowałem wcześniej. Sprawdźmy.
Już się cieszyłem, bo mówię, że dzięki temu mikrofonowi też z butów wyskoczę, no ale chyba najsłabsze ogniwo y, całego tego produktu Razer Y. No, mikrofon do komunikacji wystarczy, nie ma problemu, to nie będzie tak, że się z nikim nie dogadamy, ale niestety może być... Nie... Ale niestety nie będziemy mogli się pochwalić, że mamy najlepszy mikrofon na rynku, bo na przykład taka California Access ma ciekawszy. Czas na podsumowanko! Zaproponowaliśmy Wam trzy modele słuchawek w różnych y, kategoriach cenowych. Jeżeli chcecie sprezentować komuś słuchawki, które są w przystępnej cenie, to te California Access są bardzo godne polecenia. Naprawdę. Mikrofon Wycina konkurencję i to z wyższej półki, co jest naprawdę wow. Jeżeli chcemy kupić komuś droższe słuchawki, to Corsair będzie ciekawym rozwiązaniem, jeżeli wygląd Was zachęca, bo moim zdaniem jest ciekawy, jest oryginalny, jak najbardziej będą dobrym prezentem. No i perełka. Perełka Razer. Słuchawki przemyślane pod względem muzycznym i pod względem gier i dźwięków bardzo dobrze. Wszystkie pasma dźwięku są tutaj dopieszczone, mają bardzo dużo funkcji, które nawet przyciszanie samego czatu głosowego. Także tu i są bezprzewodowe oczywiście. Tu producent dał nam praktycznie wszystko z małym minusem a propos mikrofonu, który jest bardzo średnią półką. To są nasze propozycje na teraz. Piszcie, które słuchawki robiły na Was największe wrażenie, a może macie jakieś doświadczenia, czy polecacie, czy nie, a może macie jakieś swoje propozycje, też dajcie znać. I jakby to powiedział Arek, nasz święty Mikołaj, dajcie suba, komentujcie i tam dzwoneczka i w ogóle. I lajka. Dajcie lajka, żeby wrócił. Dajcie znać, jak Wam się podobało i nie tyrajcie mnie za mocno. Dziękuję Wam serdecznie. Pa, pa!